Siemano YouTube! <laughs> Nie wiem, czy będziecie słyszeć. Patrzcie, na czym w ogóle jadę. <laughs> To jest chore. Jestem pierwszy YouTuber w Polsce, normalnie, bez kitu. Pierwszy YouTuber w Polsce, który się może tym szaleńcem przejechać po prostu. To jest w ogóle pierwszy egzemplarz w Polsce. Pierwszy, jedyny, więc <laughs> to jest, słuchajcie, QJMOTOR SFA 1000. <laughs> Dobra, zapraszam was na odcinek, kochani.
Słuchajcie, jakbyście nie słyszeli, co ja wam tam mówiłem wcześniej, to powiem to jeszcze raz. Mam nadzieję, że teraz troszeczkę lepiej słychać. Słuchajcie, to jest premiera na kanale Wspaniały Vlog. Właściwie to nie tylko premiera, ale to jest jedyny, jedyny egzemplarz w Polsce, pierwszy i jedyny najnowszego cudu techniki, czyli to jest QJMOTOR model SFA 1000. Tak, to jest tysiączek, słuchajcie, 92,5 konia mechanicznego, 95 Nm. To jest po prostu szalony quad. Słuchajcie, ja nim trochę już pojeździłem. Mam już za sobą first impressions. To jest po prostu szatan. Szatan po prostu w jakiejś żółtawej skórce. Dzisiaj miałem mokro. <laughs> Serio. Zacznijmy od tego, że ja ogółem raczej na tysiącach nie jeżdżę. Jakaś tam 700, no to okej, tam na tysiącu to wiecie, od czasu do czasu, ale nawet jeżeli siadałem na jakieś tysiące, no to wiecie, one nie były tak jakoś turbo żwawe. To było po prostu, że 1000, a nie było, tam się nic nie działo. A tym, słuchajcie, pierwsze moje ruszenie na drodze publicznej to było stanie na dwóch kołach. Autentycznie, słuchajcie, nie nagrałem tego niestety, bo wyjeżdżałem tylko na publiczną. Dodałem troszeczkę gazu i to nie był maks, nie? Bo nie jestem szaleńcem takim, który w nieznanym kładzie od razu wciska na maksa. Ja dałem, no może do połowy, no dobra, nie będę was oszukiwał. Może do połowy, ten mi, słuchajcie, stanął dęba. Ja nie wiem, co oni tutaj zrobili, ale to jest, kurde, szatan. Ja wam dzisiaj postaram się to pokazać właśnie na filmiku.
Patrz na to. Idzie od razu na koło. Chłopie, kurwa, ja pierdolę. Strach się kurwa bać. Tylko dodasz gazu, staje dęba. Ja pierdolę. Boję się. Aż, kurwa, będzie ostatnie co zrobię. To czekaj, podjadę tam kawałek dalej. Nie za mocno, nie? Spróbuję, bo...
A dodałem 1/3 gazu dodałem. To jest kurwa chore! Dawno się tak kurwa nie spociłem, słuchajcie. No, kurwa, ze strachu. Nigdy czymś tak mocnym nie jeździłem. Autentycznie, słuchajcie, to jest, jeżeli, bo on ma w ogóle wejść teraz na nasz rynek polski i to chyba kwestia najbliższych tygodni. I to, co wam powiem, QJMOTOR SFA 1000, on ma stać, z tego co widziałem już na stronie, zresztą tutaj wam daję linka, strona bezpośrednio QJ'a, on ma stać, słuchajcie, za 41 990? Aha. To jest jakaś masakra, słuchajcie, to tak tylko na prędce, bo ja jeszcze się mu tak jakoś mocno nie przyjrzałem, ale patrzcie na to. Piękny, elegancki wyświetlacz. Przekręcamy kluczyk. Elegancja, Francja. Patrzcie, można sobie w ogóle poustawiać to jakieś kolorki. Kurde, czekajcie, ja wam może to pokażę, co mi tam. Wsiądę na chwilę na niego. Tu w ogóle mamy przełączniczki, ale też tutaj można sobie wciskać, tam gdzie jest ten Enter. I teraz czekajcie, chyba się wciska Enter. Tak, i patrzcie, interfejs, zegar, jakieś jasności, Unity, information, ma też Bluetootha, podobno. Nie wiem, czy mi się uda do niego podłączyć, no bo to jest, wiadomo, testówka, więc nie wiem, czy mogę, ale podobno można normalnie z telefonu, oj, wyłączyło się, z telefonu można sobie, słuchajcie, puszczać nawigację, jakieś tam pierdoły. Ma czujniki ciśnienia w oponach, tu jest page down, i jeszcze można sobie EPS-a ustawić, zobaczmy sobie, standard, comfort, sport. Kurde, eleganckie manipulatory, w sumie nie wiem, czy one świecą w nocy. Chyba, a świeci, patrzcie. I to już mi się od razu będzie podobało. Słuchajcie, napędy i uwaga, można sobie zblokować lub rozblokować, jejku, z wrażenia mówić nie potrafię, też tylny dyferencjał. Więc wiesz, macie blokadę elegancko, tak? I oczywiście standardowo na dwa koła, na cietyrię koła, no i później możecie sobie też przedni dyfer, cyk, jak było słychać, mam nadzieję, blokadę, cyk, ja jeszcze tutaj powyłączam, żeby było legitnie. No co, standardowo skrzynia, w ogóle biegi fajnie chodzą, słuchajcie. Wciskamy sobie hamulec, no bo to niestety, ale patrzcie, tutaj ma, a czekaj, eneczka, bo muszę patrzeć nie w kamerę, tylko tu. Parking też sobie wchodzi, ereczka, tu oczywiście nam się wszystko pokazuje, N, H i low, i normalnie, kurde, wchodzą, a nie jakieś dziadostwo, że wiecie, że nie jesteśmy w stanie, kurde, biegu zmienić, tak? Tylko tutaj normalnie, kurde, jest na parkingu, jest na parkingu, tak? Ereczka jest, jest. I to żadnej tam jakiejś mocy, kurde, nie przykładam do tego. Oczywiście jakiś tam parking, o, on jeszcze działa, czyli mocno. I to jest ten fajny, co mi się podoba, że zakrywa nam wtedy przepustnicę, nie? Uch, ciach. Hamulec, pyk, pyk, z nastawami. Tu jest taka fajna... A zresztą, słuchajcie, ja wam to w ogóle wszystko pokazuję w takich szczegółach. Ja po prostu dzisiaj się tylko jaram. No pompeczkę jest, kurde. O, i USB-C, patrzcie na to. Zwykły USB i USB-C. Kluczyk, elegancko. Kurde, komary mnie zaraz zeżrą. Słuchajcie, ale to, co wam chciałem powiedzieć.
Przez najbliższe kilka dni on się będzie pojawiał u mnie na kanale, może nawet kilkanaście dni, zobaczymy, no bo ja go będę miał na kilka dni, nagram trochę materiału i wiadomo, trochę mi też montaż zajmie. To są kurcze ledy? To chyba są full ledy, psia krew. A właśnie, ważne, zobaczcie, w zestawie, w standardzie macie bedlocki. I tu są w ogóle chyba 27, jak mnie nie myli wzrok, oczywiście. 27 na 9 na 14. Czternasteczki ameliniowe, z tego co widzę, z bedlockami. Słuchajcie, amortyzatory gazowe. No nie ma lipy. Słuchajcie, i to takie całkiem fajne. W ogóle jak nim jeździłem, to nie czułem, żeby, nie wiem, jakiś taki, nie wiem, twardy czy coś. Naprawdę wszystko spoczko. Z tyłu zawieszenie to jest w ogóle wahacz wleczony. Czyli on jest troszeczkę taki fajniejszy, żeby nie bujało na boki. Tak, czyli to nie jest wielowahacz z tyłu, tylko wahacz wleczony. Tu mamy jakieś schoweczki. O, instrukcja obsługi, warto by się z nią zapoznać. Tak, tutaj to też ledzik. Elegancko, a właśnie, czyli inne światełka też ledzikowate. Włączmy sobie awaryjne. Cyk, cyk. No tak, wygląda, że tak. Patrzcie tutaj, tak? No totalna nowość, słuchajcie, ja jestem tak podjarany, bo nie dość, że to jest, słuchajcie, pierwszy egzemplarz i jedyny, to <laughs> chcę dodać, to jest jedyny egzemplarz, który teraz jest w Polsce. Ja mam niebywałą przyjemność nim pojeździć. To po pierwsze, a po drugie, wy jako moi widzowie możecie właściwie, no chyba, że gdzieś tam ktoś z was podpatrzył na Facebooka QJmotor, no to tam już się pojawiły chyba ze 3 filmiki o nim, ale ogółem, słuchajcie, jako moi widzowie macie tę możliwość, a ja tą przyjemność, że mogę wam pokazać tego quada jako pierwszy youtuber w Polsce. To słuchajcie, jest po prostu dzisiaj wielki dzień dla mnie. Głównie dla mnie, bo ja się po prostu jaram tym jak szczerbaty sucharem. Patrzcie, kurde, ale elegancko to wygląda, naprawdę. Tu w ogóle, patrzcie, są jakieś takie śrubki zarąbiste z takim wichajsterkiem. Ja muszę jeszcze, wiecie, domyślić się, do czego to jest. Wyciągareczka, kurde. Chyba, jeżeli dobrze pamiętam, 3500 LBS-ów. Dwuosobowy oczywiście, siedzonko elegancko, jakoś się je tutaj magicznie demontuje, pewnie tym, ale na razie nie chcę kombinować, pokombinuję sobie w garażu. Słuchajcie, jazda. Kosmos. Zresztą zaraz wam postaram się po moim nudzeniu, czyli moim parominutowym gadaniu, postaram się wam, znaczy nie postaram, tylko wrzucę wam zaraz filmiki z jazdy, nie wiem, czy tam mnie będziecie rozumieć, a może nawet dobrze, kurde, że mnie nie będziecie rozumieć, bo ja tam chyba trochę chrzaniłem, jak potłuczony, bo się cieszyłem po prostu, jakbym pierwszy raz na kładzie jechał, bo to po prostu zapiernicza, słuchajcie, dodajecie gazu i czmych, czmych, jesteście, nie? Słuchajcie, on kosztuje 42 koła.
Really? Mamy amortyzatory gazowe, mamy kurde beadlocki, mamy 1000, 900, tam jest chyba 971 pojemność, jeśli dobrze pamiętam, 92,5 konia mechanicznego, 95 Nm. To ja nie wiem, czy to nie jest jeden naprawdę z najszybszych, najmocniejszych quadów dostępnych na rynku. Nie wiem jeszcze, ile waży, bo wiecie, oficjalne informacje, ja tam nigdy nie lubię ich przytaczać, bo wiecie, papier to wszystko przyjmie i nie wiem, czy w przypadku QJ'a też tak nie jest, że coś tam na papierze zostało nabaźgrane, a w rzeczywistości jest totalnie inaczej, więc was nie będę tym męczył. Natomiast mogę obiecać, że spróbuję dołożyć wszelkich starań, żeby go zważyć. Przeliczymy sobie jego moc na masę, ale potworek, no. <laughs> Ja wam postaram się w najbliższych dniach troszeczkę go bardziej przybliżyć, trochę go popokazywać. No i co, dobra, słuchajcie, koniec pitolenia. Ja wam teraz puszczam filmik. Musicie mi wybaczyć, jeżeli tam trochę jechałem jak sierota, bo tak szczerze powiedziawszy, to pierwszy raz jechałem na 1000 tak mocnym. I no nie ukrywając, miałem też pewne obawy, czy go po prostu gdzieś tam będę w stanie opanować. No nie będę tutaj wam ściemniał, tak? Nigdy nie powiedziałem, że jestem jakimś turbo riderem. Ja po prostu lubię jeździć na quadach, ja jeżdżę turystycznie, a to jest po prostu totalny potwór, bo mój samochód, który waży, kurde, mój daily, który waży 1000 chyba 500 czy 600 kg, ma 110 koni, a to ma 92 konie. Szatan totalny, więc musicie mi wybaczyć, że gdzieś tam może trochę jak pipka jeździłem. Patrzcie, jaki to ma prześwit. Kurde, nie wiem, czy to widać. Będę musiał to zmierzyć, ale no powiem wam, wygląda całkiem dobrze. I powiem właśnie, bo to też takie first impressions, jakościowo, słuchajcie, ja się spodziewałem, że jak on przyjedzie, to że on tak jakoś, wiecie, jakościowo to będzie taki średni. Ale jak się tak zacząłem przyglądać, nie jest źle. Nawet bym powiedział, że jest całkiem, całkiem dobrze. Bardzo fajne przeszycia, wygodne siedzenie, ale naprawdę on sprawia bardzo, bardzo fajne wrażenie na dzień dobry. Jest dosyć ładny. To taka już w miarę standardowa sylwetka quadów, które się teraz na rynku pojawiają. Światełka ładnie świecą, zobaczymy jeszcze jak w nocy. Dobra, nie zanudzam, obiecałem, że nie będę zanudzał, więc nie zanudzam. Ten quad może w cholerę namieszać na rynku. Patrząc na cenę, patrząc na to, co na chwilę obecną sobą reprezentuje, no, ja nie chcę tutaj chwalić dnia przed zachodem słońca, aczkolwiek, no. Dobra YouTube, wy sobie oglądajcie, życzę wam bardzo miłego seansu i zobaczymy się jeszcze pewnie pod koniec tego odcinka.
Kurde, cały czas ślizgiem. Yeah! Yeah! No masakra! Cały czas mam ślizgu idzie. Nie wiem, czy tam widzicie tą chmurę dymu. Jo! Strach się bać. <laughs>
Yeah. I nie widzę, gdzie jadę. <laughs> Wow. Ty, no serio, zobaczcie, nie wiem, czy widzicie, jak mną miota. Kolega, też ciągnik. Czuję mrowienie w pewnych częściach ciała. <laughs> Kurde. Dobrze się bawię, a o to chyba chodzi. <laughs> Ale trzeba pieruna opanować. Bo jak się nie opanuje, to może być średnio. Kurde, strach gazu dodać, słuchajcie, bo od razu miesza tyłkiem. A że jadę sam, z naprzeciwka jeszcze rowerzysta, to nie ma co świrować. Najgorsze w tym quadzie jest to, że jak się dodaje gazu, a ma się kask crossowy z daszkiem, to podrywa KK kask. I co? I będzie KKK bez KK kasku. <laughs>
No dobra YouTube, to mam nadzieję, że Wam się premierowy odcinek podobał. Wszystkiego dobrego, jeszcze się oczywiście QJ pojawi na kanale kilkukrotnie. Naprawdę wydaje się być <laughs> mega sprzętem. Zobaczymy, jak będzie się nam dalej spisywał. Parę osób się jeszcze na nim przejedzie i wyrazi, podejrzewam, swoją opinię. A ja Wam dzisiaj pięknie dziękuję za oglądanie tej premiery. Wszystkiego dobrego YouTube, trzymajcie się, na razie, cześć!